Firma Nowe Używane zajmuje się sprzedażą samochodów nowych i używanych zgodnie z nazwą salonu. W ofercie na stałe zawsze samochody z dobrymi rabatami, jak chodzi o samochody nowe. Samochody używane z, zazwyczaj z rynku polskiego, z pełną historią serwisową, z gwarancją. Instalacja fotowoltaiczna dla nas to nie tylko kwestia pieniędzy jako takich, ale przede wszystkim myśleliśmy kategorią dbałości o środowisko. Strefa Energii nie zawiodła na żadnym etapie, zarówno na etapie przygotowania oferty, omawiania tej oferty, negocjacji warunków, późniejszym etapie montażu, ale także mieliśmy potrzebę sprawdzenia weryfikacji technicznej po montażu, już mniej więcej po roku od montażu prosiliśmy o sprawdzenie samej, samej instalacji na dachu. W ciągu dosłownie kilkunastu godzin od zgłoszenia dostaliśmy wsparcie w postaci przyjazdu ekipy, która zweryfikowała poprawność montażu, ale także brak usterek, które mogły wystąpić od czasu montażu do, do zgłoszenia. Także naprawdę ten etap już posprzedażny też mamy zweryfikowany i to wszystko fajnie zadziałało. Wybór firmy, która, która montuje instalację, jest, znaczy w naszym przypadku był, był podparty też tym wsparciem przedsprzedażnym. Tak? I tutaj jeśli na etapie, tak jak wspomniałem wcześniej, przedstawienia oferty, negocjacji warunków, uzgodnień technicznych, ale też tych uzgodnień formalno-prawnych. Wszystko było przygotowane w sposób czytelny, jasny, ale też taki, który dla nas nie powodował do, dodatkowego zaangażowania. To był sygnał do tego, że warto z takim partnerem współpracować i wybrać montaż w, w takiej firmie. Strefa Energii dostarcza wsparcie zarówno na etapie przed, przed montażem, w trakcie montażu wystąpił szereg pytań, wątpliwości takiej natury, nazwijmy to technicznej, gdzie, gdzie monterzy naprawdę bardzo, bardzo fachowo wyjaśniali, ale też współpracowali w zakresie na przykład umieszczenia falownika czy, czy, czy przewiertów przez ścianę. To są takie rzeczy, które użytkownicy mogą mieć jakieś wątpliwości. Tutaj one były rozwiane momentalnie. Natomiast tak, tak jak, tak jak wspomniałem, po montażu ta, ten proces prowadzenia przez te zawiłości z umowami, ze zgłoszeniami był, był naprawdę na bardzo wysokim poziomie.